Witajcie cieplutko na kanale Żyj Każdą Chwilą. Postanowiłam ogólnie nagrać taki vlog po przybyciu z powrotem z Polski do UK. Myślałam ogólnie, czy nagrywać, czy nie, bo dużo u nas się ostatnimi czasy dzieje, ale to tak po troszkę. Chcę Wam opowiedzieć o moich spostrzeżeniach i obserwacji, które zaobserwowałam po pobycie w Polsce. Powiem Wam tak. Polska to jest mój też kraj ojczysty i widać, że dawno nie nagrywałam. <laughs> Dawno nie nagrywałam. Ogólnie to jest mój kraj ojczysty. Kocham moje miasteczko Wągrowiec. Natomiast moje wrażenia z Polski. Jak przylecieliśmy, to udaliśmy się do Poznania, dlatego że najpierw właśnie leciliśmy na lotnisko Ławica, tam wylądowaliśmy, wzięliśmy sobie taksi i ruszyliśmy taksi do naszego hotelu, żeby się, wiecie, zdrzemnąć. Też miałam tam wizytę zaplanowane dla dzieci. No i wiecie co, właśnie zajechaliśmy do tego hotelu. Obejrzcie koniecznie filmik o wydarzeniu, które się wydarzyło w hotelu DDD w Poznaniu. Ogólnie była akcja przeciwpożarowa. Dobrze w sumie się zakończyło, bo w sumie tak, skończyło się dobrze. Bo sam pan menadżer zwrócił mi cały koszt za 3 dni pobytu właśnie w hotelu, ponieważ była ta akcja właśnie przeciwpożarowa. No i też dostaliśmy pokój, gdzie nie było, wiecie, klimatyzacji. Telewizor był ostatniej jakości. Najgorsze było to jeszcze, że z tego, wiecie, 11 piętra podobno ktoś wyskoczył i zginął, więc ogólnie uciekałam z tamtego pokoju, prosiłam o szybką wymianę. I stamtąd udaliśmy się później do Wągrowca. Powiem Wam szczerze, że nie byłam 4 lata w Wągrowcu. Dużo się zmieniło. Nie było już wielu sklepików. Była taka pyszna naleśnikarnia, gdzie można było zarąbiste naleśniki sobie zjeść. No ale zamkli. Zamkli, zamkli. Powstało też dużo takich kebabów, gdzie można było sobie zjeść. Jeden był taki, wiecie, Znaczy jeden był taki wyjątkowy. Wiecie dlaczego? Bo za każdym razem, jak szliśmy właśnie do Justynki, do restauracji w Wągrowcu, najlepsza polska restauracja, domowe żarło. I tam właśnie przychodziliśmy sobie obok właśnie takiego kebabu i za każdym razem było pusto. Tam była taka sytuacja, jakby co to mogę się trochę telepotać, ale to już druga historia, ponieważ mamy wirusa, więc spałam 4 godziny i mogę się troszkę jąkać albo gubić w tym, co mówię. Ale mam nadzieję, że nie będę się gubiła aż tak bardzo mocno. Tak, mamy wirusa, tak po przybyciu od razu do UK złapałam kuźwa grypę żołądkową i nieciekawie było, ale to później. No właśnie tam postanowiłam wejść z Julią, o. I mówię: Julia, chodź, słuchaj, zobaczymy z dzieciakami, może jakieś pyszne frytki tam pan zrobi, wiecie co? No mieli frytki, ale to wszystko było przygotowane i już zrobione. I mówię, co teraz pan na pewno te frytki z powrotem włoży i będzie pan smażyć. No właśnie, więc zrezygnowałam, po prostu wyszliśmy i poszliśmy do drugiego właśnie kebabu, gdzie pan na świeżo złożył zamrożone frytki, no i zrobił pyszne fryteczki. Ogólnie bardzo się cieszyłam, że jestem w swoim mieście. Odwiedziłam ogólnie troszkę znajomych, chrzestną, której nie widziałam już kilka lat, kuzynkę, którą też nie widziałam bodajże z 15 albo 20 lat, mojego chrzestnego. Oczywiście byłam też na cmentarzu w odwiedzinach, no w odwiedzinach u mojego brata, ponieważ mój brat umarł, jak miał pół roku, więc zaszłam właśnie z pięknymi kwiatkami, z pięknym zniczem, posprzątałam. I tak samo zaszłam do mojej babci Halinki, też tam posprzątałam i zaniosłam kwiatki. Mamy piękną rzekę, skrzyżowanie rzek. Bardzo biurokracja, bo mam nadzieję, że to dobrze wypowiadam. Skrzyżowanie rzek, jedyne w Europie, w Wągrowcu. Dwie rzeki się krzyżują. Każda płynie swoim nurtem, ale krzyżują się.
I powiem Wam szczerze, że to było jednak takie moje najlepsze miejsce właśnie pójście sobie tą rzeczką, koło tych właśnie sadków, tam są takie działki, rzeczka, w której w sumie za dużo wody nie było, bo wyschło, ale już później było lepiej. Jak wyjeżdżaliśmy, było więcej deszczu, zaczęło padać i było mniej słońca, bo jak przylecieliśmy, to było bardzo gorąco, a później już był taki etap deszczowy, więc cieszyłam się, że już lecimy. Więc takie typowe miejsca, które mi się podobało, to właśnie było to pójście nad rzeczkę. Oczywiście Jezioro Durowskie, gdzie dzieciaki się wykąpały w jeziorku. Co jeszcze? Stadion piłkarski, gdzie Monia kiedyś biegała za młodości. Tak myślę, wiecie, co się zmieniło jeszcze u nas. Tam byliśmy też w kinie. Polecam, bardzo fajna bajka, nawet dla dorosłych. Jak ona się nazywała? Czekajcie. Kurczę. Myślę, jak ona się nazywała. O, Między nami żywiołami, jakby co, to polecam. Bardzo, bardzo, bardzo fajna bajka dla dorosłych, dla dzieci. Byliśmy też na Lassie, ale Lassie był taki, wiecie, troszkę taki dla mnie ospały, ale dzieciakom się podobało. No nie było źle, ale raczej Między nami żywiołami przebiło. Jedyne, co mi się nie podobało, to obsługa często w sklepach. My tutaj, jak idziemy do sklepu w Londynie, ja wiem, niektórzy mogą powiedzieć, o kurczę, oni się tam sztucznie uśmiechają, bo muszą. Nie, po prostu w Londynie u nas jest tak, że każdy się do siebie uśmiecha, każdy mówi przepraszam, każdy mówi dziękuję i każdy mówi do widzenia. Ja ogólnie troszkę się, wiecie, zszokowałam po 4 latach, chociaż mama mi powiedziała, że kiedyś też już tak było za dawnych czasów. I mamo, no gdzie, no przecież tak nie było. Już ludzie sobie mówili przepraszam, dziękuję, do widzenia. No teraz po tych 4 latach weszłam, wiecie, kilka razy do sklepu. Na przykład do Biedronki. W Biedronce jest tak, wiecie, że wszyscy się ogólnie pchają. Jeszcze mój najmłodszy synek mówi, mamo, dlaczego ta pani chociaż nie powiedziała przepraszam, tylko się pcha. Ja kilka razy, wiecie, miałam nie tyle, że zgrzytów, ja jestem bezpośrednią osobą i nie pasowało mi pewne zachowania. I kiedy się zaczęłam, wiecie, już tak bardzo wpieniać, to po prostu mówiłam, pani nie umie powiedzieć przepraszam, Jezu, to jest chyba dużo nie znaczy, mówię, prawda, ani pani się pcha z tym wózkiem, wjeżdża mi pani w tyłek, no wystarczy powiedzieć przepraszam, prawda, i przepuszczę. No u nas to, wiecie, u nas to jest ogólnie nie do pomyślenia, żeby ktoś komuś w tyłek wjechał i nie powiedział przepraszam. A nie wiem, co się stało w W Polsce ogólnie ludziom się nie chce używać słowa dziękuję, przepraszam, do widzenia. Nie mówię, że we wszystkich sklepach, bo byłam w cukierniach naszych w Wągrowcu. Pyszne, pyszne, naprawdę przepyszne słodycze, przepyszne ciasta. Jedna, zwłaszcza ja mam z chłopakami kostkę truskawkową z galaretką i z bitą śmietaną, naprawdę pychota. Ta cukiernia już od wielu, wielu lat istnieje i naprawdę było przepysznie. Jeszcze, serniczki. Jedliśmy codziennie prawie serniczki. Takie małe podusie, w środku był ser, naprawdę przepyszne. I w wielu miejscach ogólnie no, było tak czasami, że jednak to słowo przepraszam, dziękuję było, ale naprawdę to było rzadkością. Jeszcze rozmawiałam z dziewczyną z cukierni i mówiła właśnie, że jak wchodzą tacy, wiecie, no ludzie przy kasie, to są czasami tacy niemili, tacy nie do wytrzymania, że aż głowę wyrywa. Więc ludzie w Wągrowcu, nie wszyscy, zrobili się tacy mało uśmiechnięci. Jak byłam 4 lata temu, wydawało mi się, że ludzie byli bardziej tacy otwarci, uradowani. Wiem, za chwilę ktoś może napisać, kurczę, u was tam w Londynie jakie dzikusy są. Tak, u nas w Londynie jest dużo dzikusów. I jakby tam powiedzieć, no wszędzie jest niebezpiecznie. Bo na przykład bezpieczeństwo w Polsce, w moim mieście, w Wągrowcu pewnie że jest 90% bezpiecznie, a tutaj na tej dzielnicy, gdzie mieszkam, to może 20% jest bezpiecznie. W związku z tym właśnie chcę zmienić lokalizację, ponieważ byłam te 25 dni w Polsce <clears throat> i pomyślałam sobie, zrobiłam ogólnie sobie taką analizę życiową, co trzeba w życiu zmienić, bo raczej jestem osobą, która nie lubi zmian, a to jest źle, wiecie. Trzeba czasami zaryzykować, żeby otworzyła się nowa droga, nowy etap życia, bo jeżeli tylko tkwimy w jednym miejscu i nie popłyniemy gdzieś dalej, to nie będziemy wiedzieli, co tam dalej na nas czeka, prawda? Więc stwierdziłam, że robię po prostu krok i zmieniamy właśnie mieszkanie, znaczy szukamy w tym momencie domu w hrabstwie Kent dokładnie i będę trzymała kciuki, żebyśmy znaleźli jakiś ładny domek, żeby każdy miał swój kącik, oczywiście z panelami, bo po przyjeździe właśnie do Polski zrobiłam badania dzieciakom, badania krwi, wiecie, bo tutaj takie badania krwi są bardzo drogie. I wyszło właśnie, że mój synek najmłodszy ma bardzo duże uczulenie na kurz, a ten dom to jest już, szczerze powiem wam, ruina. Mieszkamy tu 9 lat i naprawdę to już jest ruina, to już nie jest dom. W tym domu się już nie da mieszkać, wiecie, ściany się kruszą, Jeszcze nam tam chciał panele wymienić, zamiast wykładziny położyć panele zamiast wykładziny, ale jednak stwierdziłam, że chyba to jednak już nie będzie potrzebne. No jedynie, że on będzie chciał sobie to zmienić. Wiecie co, tak patrzę, poprawiam te włosy, bo miałam ogólnie iść do fryzjera w Polsce i no nie udało się, ale nic się nie dzieje. Zrobiłam troszkę zębów, usunęłam troszkę kamienia ciąg dalszy tutaj i planuję też latać w październiku, lecieć i wyrwać kolejne zęby, ponieważ wiecie, no jednak tam wszystko jest sterylnie wykonywane. Uważam, że nie mają takich sprzętów w gabinetach jak w Polsce. Czeka mnie zabieg usunięcia zatrzymanej ósemki, bo naprawdę jest tak zablokowana, że myślałam, że jeszcze ta cholera wyjdzie, ale dowiedziałam się od dentysty, że nie. Wiem, że wszystko, co ja teraz mówię, to chyba jest taki kogel-mogel. W każdym razie w Polsce właśnie brakowało mi takiej, wiecie, takiego uśmiechu w ludziach, radości. Jest cały czas w Polsce takie kółko, które się kręci wokół właśnie o cudzego życia, a nie swojego. Czyli w Polsce nadal jest tak, że ludzie się interesują nie swoim życiem, tylko drugim, pierduśnikują, bo też to zresztą zauważyłam, pierduśnikują, a później mówią o swoim. O, cześć dziecko. I tak to właśnie wygląda, że nadal pierduśnikują. Nadal pierduśnikują, mówię, zamiast się zająć, mówię, sobą, to pierdołki w Polsce zawsze będą. Ja nie mówię, że wszyscy, ale w Londynie jest tak, wiecie, że nikt się nie interesuje kimś, tylko raczej ludzie są skupieni na swoim życiu, na swoich problemach, a w Polsce ludzie interesują się, mówię, życiem drugiej osoby i wpierdzielaniem się, a nie swoim, więc to jest trochę, wiecie, wkurzające i też depresujące. A mi się w Londynie po powrocie tutaj już nie podoba. Ta okolica, gdzie my mieszkamy, jest, wiecie, nieciekawa, śmierdzi kuźwa, tak, przepraszam, powiem, smogiem, tym dymem, że jednak to powietrze w moim mieście Wągrowcu było zdecydowanie lepsze. Jak ja tu przyjechałam, jak Boga kocham, wiecie, zaczęłam mieć problemy z oddychaniem, jakieś <clears throat> takie odchrząkiwanie, którego też nie miałam w Wągrowcu, więc to powietrze tutaj jest tak zaczadzone, że stwierdziłam, że uciekamy mieszkać nad morze też ze względów zdrowotnych na dzieci, bo w takim powietrzu, jak one będą mieszkały dalej, to będzie astma oskrzelowa i nawet mi się jeść, szczerze wam powiem, za bardzo nie chce. Co prawda już schudłam, bo ważyłam 64, teraz ważę 58 kg.
Dziecko, w razie czego tam są frytki, zrobiłam jakby co takie z ziemniaków, właśnie, bo gotowałam ziemniaki i włożyłam do... Możesz sobie, dziecko, wziąć te ziemniaki z marchewką, bo ja to właśnie ugotowałam, włożyłam na blachę i powstały frytki, bo po powrocie właśnie dostaliśmy jakiegoś wirusa. Ja żygałam wczoraj, przedwczoraj żygał mój Krzysio, wczoraj żygał mój najstarszy syn. Masakra, najgorsze w nocy i nadal go trzymie. Nadal go trzymie, nadal ma taki przyspieszony, wiecie, rytm serca. Naprawdę masakra. Ja też wczoraj, wiecie, jak, o Jezu, kochany, jak mi poszło wszystko, taka słaba. I w sumie dzisiaj też czuję, że cały czas mnie trzymie, ale zrobiłam jako mama wszystko. Zrobiłam obiad, upiekłam nawet ciasteczka po 4 godzinach snu, ale pamiętajcie, dzieci dają taki motorek napędowy, więc daję radę, ale myślę właśnie o przeprowadzce. No brakuje mi z Polski, brakuje mi z Polski na pewno jedzenia, bo jedzenie zdecydowanie jest lepsze. Smakował szynki, wiecie, kiełbaski, jakieś kurczaki. Jedliśmy właśnie w takim miejscu, takie domowe jedzenie, naprawdę przepyszne, za 25 zł. Obiad, takimi ziemniaki, mięsko plus zupka, widzicie, 25 zł to nie jest dużo, od 25 do 30 zł na jedną osobę. I powiem szczerze, zarąbiste jedzenie i tego mi tutaj brakuje. Brakuje mi tych smaków właśnie polskich, które bym zabrała tutaj. Wiem, że mam polskie sklepy, ale wiecie, to jednak jest transportowane w tych ciężarówkach, przekładane, wykładane, a jednak tam u nas na przykład pan Czaban ma zarąbiste mięso świeże, w dzień w dzień kobitki dostają świeże mięsko. Jak zrobiłam zupkę, to pomidorowe, no, mięsko normalnie aż się rozpływało w buzi. Tak samo jak kurczaka z rożna wzięłam, też nie był w gębie. I tak, nie udało mi się wykąpać nad jeziorem, ponieważ nie miałam z kim dzieci zostawić. Znaczy nie miałam w sumie z kim zostawić mojego plecaka. Ja mam rodzinę w moim mieście, ale wiecie, każdy ma swoje jakieś życie, każdy ma swoje jakieś problemy i taka jest prawda, że ja po prostu z dzieciakami chodziłam sama. Znaczy odwiedziłam kilka, tam mówię, kilka osób z rodziny, jak moją chrzestną, kuzynkę, chrzestnego. No, chciałabym jeszcze jechać do jednej osoby, ale jednak tam, wiecie, to taka inna historia. Chciałam jeszcze jechać do mojego taty, ale zrezygnowałam. Fakt, że nie widziałam go z 20 lat albo 25, ale Rozmawiałam trochę z moją chrzestną na temat mojego taty i powiedzmy, że coś się takiego wydarzyło, co wpłynęło na to, że nie mam ochoty się z nim spotkać. Wybaczam jemu, ale nie mam ochoty się spotykać. Tak to właśnie wygląda. Chociaż bardzo chciałam, żeby poznał wnuki, ale po tym jednym wydarzeniu, co mi mówię, ciocia opowiadała, to takie, wiecie, zostaje, pewne rzeczy zostają po prostu tylko dla mnie i nie zamierzam o nich mówić. No, przy moich widzach. Są po prostu rzeczy nasze, wiecie, prywatne, nasza taka furtka, nasza skrzyneczka, gdzie zostawiamy pewne tajemnice dla siebie. W każdym bądź razie tak, będzie mi brakowało żarła, jeziora, żeby iść tak, wiecie, na piechotkę 10 minut i się wykąpać. Ogólnie spaliśmy w takich apartamencie, apartment. Mieliśmy swój pokój, kuchnię, łazienkę. Wszystko było, wiecie, naczynia, talerze, ręczniki. Nawet pani mi prała rzeczy, więc naprawdę było super, bo tak to bym przyjechała ze czterema workami. Chłopaki poznali koleżankę, tego też będzie właśnie im brakowało, prawdziwą koleżankę, taką Polkę, która bardzo się z nimi zaprzyjaźniła, właścicielka, znaczy córka właścicielki. Chłopaki bardzo przeżywali, ona też przeżywała, dlatego że to była ich w sumie jest pierwsza koleżanka taka, z którą naprawdę się świetnie bawili, bo tutaj, wiecie, są inne kontakty. Tu dzieci, mówię, nie wychodzą przed dom, dlatego że jest niebezpiecznie, rodzice się boją. I niestety, ale tu dzieci się nie bawią. Tam w Polsce widziałam, jak dzieci przed blokami się bawili, chociaż też słyszałam, że jakąś tam 12-letnią dziewczynkę uprowadzili. I tak myślę, no ale jest zdecydowanie bezpieczniej. A no i coś tam w Poznaniu się stało, prawda? Tam kogoś zastrzelili, ale to jest sporadycznie, a tutaj dzieje się w dzień w dzień coś. No i na pewno jak tutaj wróciłam, to czego nie mogę znieść, tego smrodu, tego brudu, no, tego syfu na ulicach, bo w Polsce tak czyściutko, ludzie po prostu dbają, Polacy są bardzo czystymi ludźmi. A tutaj to są, wiecie, takie brudasy, że po prostu się żygać chce, kuźwa, naprawdę. Przepraszam, że zaklnę, ale w Tesco byłam i szedł zielony, czy ciemnoskóry. I jeszcze mówię się na zielonych, choć na ciemnoskórych mówię zieloni, żeby nie poczuć się urażeni. I właśnie poszłam tam na zakupy do Tesco i szedł, słuchajcie, zielony kuźwa i napluł co na podłogę. Mówię, jasna cholera, takie coś to w ogóle nie do pomyślenia w Polsce. Po prostu czystość, pierwsza klasa, a tutaj syf, smród, dziadostwo. Jedyne co I aż podoba mi się, że ludzie są tutaj tolerancyjni i używamy tego słowa, może i nadaremnie, przepraszam, dziękuję, do widzenia, ale no fajnie by było, jakby tak właśnie w Polsce ludzie by się ładnie przepraszali, dziękowali. No wydaje mi się, że to po prostu jest też zachowanie, wychowanie, kultura osobista człowieka. Tak to wygląda z mojego punktu widzenia. Też byłam w odwiedzinach, też spotkałam właśnie, bo też szkołę moją widziałam, nauczycielkę. Nauczycielkę spotkałam w piekarni u Zborowskiego. Nie poznała mnie. Mówi, że już tyle tych uczniów miało, że już nie pamięta. Mówię, że ja akurat byłam uczennicą z przysposobienia obronnego, która się dobrze uczyła, miała piątkę. I jeszcze spotkałam, jak był festyn cysterski. Bardzo ciekawe, wiecie, miejsce. Było pokazane takie dzieja ze starych czasów, jak ludzie właśnie wykonywali różne rzeczy z drewna. Pani też szyła różne serwetki, różne czapki. Też garnki były lepione. Zresztą synuś tutaj też ulepił właśnie garnek, ale podczas podróży rozkruszył się i właśnie chce jakąś kupić miseczkę, żeby to jednak włożyć i żeby miał jako pamiątkę, bo zaraz 2 godziny ten garneczek swój robił i niestety podczas wyjazdu walizce, wiecie, że nam pierdzielają, ukruszył się. I właśnie w drodze na festyn spotkałam swojego nauczyciela od chemii, w którym się kiedyś podkochiwałam w wieku tam 16 lat, więc poznał mnie jako uczennicę. Więc fajnie było, mówię, spotkać znajomych, nauczycieli. Byłam 25 dni w Polsce. Zrobiłam kilka badań, dzieciakom też. Okazało się w sumie, że Krzysiu musi iść do kardiologa dziecięcego. Ale już mówię, nie zdążyliśmy, więc planuję tak, ale wiecie, wszystko jest kasa, bilety są drogie. Jedynie, że tutaj kogoś znajdę, ale powiem szczerze, jest ciężko, ale może się uda przez GP. Jaka muza leci. Kardiologa właśnie dziecięcego, bo jakieś tam szmery wykazało u Krzysia. No i też cholesterol podwyższony, więc jeszcze wiem, że do kontrolki chłopaki idą. No i oczywiście aparaty zębowe chłopaki będą nosić. Więc tak to wygląda po przyjeździe. Mówię, złapała mnie wirusówka i dzieciaki. Mówię, najgorzej trzymię mojego starszego syna, bo jest mu cały czas niedobrze i nie może dzieciak spać. Więc wiecie, przyjechał się do syfu, do brudu i już człowiek złapał jakąś kurna malarię, więc taka jest prawda, są, wiecie, plusy i minusy.
W każdym kraju. Tak to właśnie wygląda. Tak sobie właśnie, wiecie, siedzę na tapczanie i myślę właśnie o tej zmianie lokalizacji, bo już w tym domu to człowiek się naprawdę dusi, nie mamy już tutaj miejsca. Już za długo i tak mieszkaliśmy 9 lat, więc czas na zmiany. Nie bójcie się zmian. Oczywiście please subscribe my channel if you like. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Jeżeli chodzi o przepisy, to w tym momencie, jakby to powiedzieć, nie będę nic nagrywała, ponieważ, no mówię, będziemy teraz zajmować się szukaniem domu i skupiać się też na zdrowiu dzieci i swoim, więc trzymajcie się ciepło. Miłego dnia i z Panem Bogiem. Pa, pa. Please subscribe my channel. Trzymajcie się ciepło.